Siemanko! Z tej strony DarkBoy Z B O. A dzisiaj, co dzisiaj? Dzisiaj sobie w ciemno otworzymy saszetki z dwudziestą drugą serią minifigurek od LEGO, tak. Kupiłem je w Carrefourze w rozsądnej cenie. Mam nadzieję, że nikt ich wcześniej nie macał i będzie zaskoczenie. Zresztą co by nie było, to będę zadowolony. I otwieramy od razu, bez przedłużania. Pierwsza saszetka. Nie wiem, co jest w środku. A w środku jest, zaraz się przekonamy. To jest pani z papryczką. Super, elegancko. Otworzymy sobie jeszcze to. Jak to otworzyć, żeby tego nie przeciąć? Już uszkodziłem, no a tam trudno. Dobra. I zobaczymy sobie, co tu mamy. Trafiliśmy panią z papryczką. No, zobaczymy, co będzie w drugim. W drugiej saszetce. Mam nadzieję, że <laughs> nie pani z papryczką. Po, poskładamy ją sobie. Ma fajne włoski. Czerwone. Spoko. I ubranie papryczki. Ma drugą minkę? Ma drugą minkę. Taką jak po zjedzeniu ostrej papryczki, <laughs> tak. Dobra, ładna figurka, bardzo ładna. Tak, i co tu mamy jeszcze? Mleko, super. Mleko mamy. Mleko i zapasowy serek. <laughs> Dobra, otwieramy drugą. Fajna, fajna. Bardzo fajna. Jestem zadowolony. A w drugiej co będzie? Może damy ją tu do kadru. Tak, moje tępe nożyczki, jak widzicie. Jeszcze nie wiem, co jest w środku. A w środku jest... <laughs> Jeszcze nie wiem. O, druga saszetka. I to jest pan przebrany za szopa. Pani znaczy się. No, mogło być lepiej. Ale nie jest źle. W sumie nie musiałem tego rozcinać, to szło rozerwać. Tak. Poskładamy ją sobie.
Dwie minki. Damy jej tą uśmiechniętą. Tu ma. O, wygląda jak starsza pani w tym, w tej fryzurce. Aha, nie wsadziłem. Ogonka nie wsadziłem. Dobra. I tak to wygląda. Spoko, spoko. Tu jest śmietnik, tylko szkoda, że nie ma za <clears throat> zamknięcia. I worek jej damy do ręki. Worek śmieci. No bo wiecie, szopy to grzebią w śmieciach, nie? Ona jest za szopa przebrana, tak. Szopa pracza albo jakiegoś. Tak, no. Mogło, nie źle, mogło być lepiej. Ale nie ma źle. Nie ma tragedii. Dobra. Wsadzimy jej do ręki te mleko. Niech popija ostrą papryczkę, bo wiecie, mleko łagodzi ostro, ostry łon. <laughs> Dobra, nieważne. Yy, podobało się standardowo. Łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja, co tam chcecie i hej, cześć, na razie.